Jesteśmy w Kanadzie!
W Kanadzie!
Bibi!
Co robisz?
Przygotowuję pościel do prania, bo dzisiaj jest dzień prania!
W Kanada?
Kanada!
Wjechaliśmy już do Kanady i no, krajobraz się lekko zmienił. Witamy piękne górskie potoki.
Tak odpoczywamy. Ja się opalam, a Konrad montuje.
Ej, ja również wolę chillout niż pracę.
Szybko jednak dogoniłem towarzystwo z odpoczynkiem i po skończonym odcinku zabrałem się za łowienie ryb. Ech, niestety. Tylko parę małych pstrągów. Dobre i to, ale na patelnię się nie nadawały. W arsenale mamy parę koszulek merino. Wymagają specjalnej troski, ale za to odwdzięczają się wieczną świeżością. Zajrzyjmy pod maskę. Mamy problem mały z chłodnicą. Się nam zapowietrza, zasysa węża. Ale to wszystko jest przez to, że jest nieszczelny korek tutaj. E, już do nas jedzie nowy, także niedługo problem zniknie. Także spróbujemy trochę odpowietrzyć. Teraz odpalimy silnik i odpowietrzymy układ i w drogę. I oczywiście codziennie z rana rutyna. Mianowicie najważniejsze, sprawdzić serce pojazdu, czyli silnik i poziom oleju. Czasami jak jeździmy dużo po górkach, to trochę weźmie, ale nie ma tragedii, jest w normie, także... Także pora złożyć całe obozowisko i wyruszyć w dalszą drogę. Nastąpiła zmiana pogody i chyba się musimy teraz do takiej pogody powoli zacząć przyzwyczajać. Dzisiaj dojedziemy do początku autostrady Alaska Highway pod Alaska Sign, ale najpierw trzeba zjeść śniadanko. Jak wam się podoba taki poranek z rzęsistym deszczem?
I takie czasem muszą być.
Dawno już takiego nie było, więc nie ma co narzekać. Przyda się, przyda się taki chłodniejszy dzień, nie?
Fibunia?
Ja tam się cieszę.
No dobrze.
Cieszę się, bo dwa miesiące upałów to jest już dla mnie za dużo.
Dlatego jedziesz do Ameryki.
Dlatego jadę do Ameryki Południowej. No ale już mi się chciało takiej pogody. Woda się gotuje.
Jest deszczowy, zimny dzień. Ja mam dzisiaj dzień, kiedy boli mnie głowa. I, i co? Wzięłam sobie poduszkę i idę spać w aucie. Co, co poradzę?
dwieście pięćdziesiąt kilometrów do Alaska Sign, także w drogę. Jadąc autostradą w kierunku Alaska Highway zobaczyłem znak Trapper, Greatest Outdoor Store in the World. No to postanowiliśmy zajechać, tylko że nie zobaczyłem dopiski, która <laughs> mówi... Ale idziemy, zobaczymy tak czy siak wygląda to na duży sklep outdoorowy, także może będzie coś fajnego. Kupimy kajak?
Tak.
Chcielibyśmy kupić kajak, ale, ale są drogie.
Oj, chcielibyśmy.
Zobaczcie, jaki wybór rakiet śnieżnych. Chodziłaś kiedyś w rakietach?
Nie.
A chciałabyś?
No.
To musimy zostać na Alasce do zimy.
O, to jest magazyn.
Zobaczcie, kusze normalnie można kupić w sklepie. U nas coś nielegalnego, a tutaj normalnie wisi na półce. Ekstra. A na co chcesz moskitierę?
No chociażby na drzwi, już nie mówię na całe, bo to pewnie będzie drogie, ale chociażby, żeby tak y, nad drzwiami powiesić, nie?
Jest cały dział z książkami. Patelnia droższa czy tańsza niż my kupiliśmy?
Myślę, że droższe.
Droższa, nie?
Mhm.
No to jednak takie rzeczy to trzeba w Walmarcie kupować.
Trochę tak.
Jetboile to są zawsze drogie. No ale ogólnie fajny sklep, bo są i książki, i gadżety, plecaki, karimaty, wszystko. No wszystko outdoorowe, nie?
Mhm.
Także fajnie, tylko no chyba w totolotka by trzeba wygrać, żeby sobie tutaj pokupować rzeczy.
Jak ty przesadzasz.
Lubię przesadzać.
Liofilizowane.
Liofilizo, lio, ale na przykład lio żarcie jest o wiele droższe niż u nas. Co wzięłaś?
Moskitiery.
Na drzwi i...
I takie do siedzenia.
I wszędzie są wypchane zwierzaki. Co? Sklep zupełnie inny niż u nas. Eee, bo już abstrahując od broni, no to tak jak widzieliście, dużo sideł, pułapek, kuszy. Kusze mi się najbardziej podobały. Ogólnie wszystkich tych rzeczy, które widać na filmach, takich survivalowe, a u nas niedostępne, nielegalne i pozostające w jakiejś takiej czarnej strefie. Tutaj po prostu sobie wiszą na półkach. No, mi się najbardziej kusze podobały, ale to może kiedyś, jak się przeprowadzimy na Alaskę.
<laughs> Jedziemy dalej, żeby wkroczyć już na Alaska Highway i pędzić do tego tuktu jak tuka. A tobie, Ola, co się najbardziej w sklepie tym podobało?
Mam w końcu moskitierę od komarów, których nienawidzę. Jeszcze ciepłe skarpetki takie na minus trzydzieści stopni.
Witamy Was na Alaska Highway, to mila zero.
No a tak na poważnie, to niezmiernie się cieszyłem, że wreszcie tu dojechaliśmy, co zresztą doskonale widać. Alaska Highway, czyli droga, która ciągnie się tutaj z tej miejscowości Dawson City aż na Alaskę, ma ponad dwa tysiące kilometrów. Została zbudowana w zaledwie osiem miesięcy, przebiega przez liczne pustkowia i aż pięć pasm górskich. Przy budowie tej drogi pracowało aż jedenaście tysięcy żołnierzy oraz szesnaście tysięcy cywilów amerykańskich i kanadyjskich. Na całym tym odcinku jest aż sto trzydzieści trzy mosty. Zamierzamy nią teraz przejechać. Ciekawostką jest, że pomimo, że ta droga biegnie przez Kanadę, to rząd kanadyjski nie wyłożył na budowę tej drogi ani centa. Przed wyruszeniem w trasę uzupełniamy zapasy paliwa. Cena jaka jest, każdy widzi. Taniej niż w Polsce, ale nie są to już stare kanadyjskie ceny. Pierwszy nocleg na Alaska Highway spędzamy nad urokliwą rzeką, gdzie Phoebe może wybiegać się do woli. Daj ta! Daj ta! Idem! Co się dzieje?
Komary!
Komary? W Kanadzie komary? Kto by się spodziewał komary?
Konrad, do roboty.
Co? O i znowu mówi, żeby nie nagrywać. Co dzisiaj mamy w programie?
Resztki ryżu ugotowanego dwa dni temu z czosnkiem,
Czyli ryż z czosnkiem. To myślę nie brzmi zachęcająco dla widzów.
z cukinią, pomidorem. Mamy taką jeszcze cukinię z przeceny starą. <laughs> Wszystko stare. Resztkę pomidorów z przeceny. Co mamy jeszcze? I oczywiście spam.
Kochasz ten spam, co?
Ja lubię konserwy, zawsze lubiłam i nigdy się tego nie wstydziłam. Czosnek mamy od pana z Montany.
Tego co mięso to jedliśmy.
Tak.
Co było tak dobre, że go nawet nie nagraliśmy.
Mhm, przepyszne było. O Jezu, jakie ono było dobre.
Jezu, przypomniało mi się, nie?
Tak.
Było przepyszne.
Przepyszne było.
The next day.
Ola, co robisz?
Ćwiczę.
Co, od wyjechaniu z Parku Narodowego, teraz cały czas jak jedziemy na północ, to taka rutynka za rutynką jest, czyli jedziemy, jedziemy, śpimy, śniadanie, kawka, jedziemy, jedziemy, śpimy, śniadanie, kawka i tak w kółko, nie?
Obiad.
Jeszcze obiad, jeszcze obiad jest po drodze. Chociaż nie zawsze, bo czasami jest w trakcie, a czasami potem jak się zatrzymamy, więc to jest takie... Tutaj można zaszaleć. <laughs> Dzisiaj na śniadanie przyrządzam pyszne parówki, dwadzieścia cztery sztuki. To tak nam starczy na tydzień. Parówki są pyszne, bo są pyszne i są tanie. Tu już się nam też jajeczka gotują na twardo. Także dzisiaj żadne fancy śniadanko, ale takie też są dobre. Powiem wam, że z takim widokiem, z taką rzeczką, to nawet parówki na śniadanie to jest po prostu no, wyśmienite. <laughs> A dla mnie cztery. A co się będę? Fibula usłyszała, że parówki na śniadanie, to aż przybiegła, ale nie dajemy jej takich rzeczy, sami tylko jemy. Ja nie wiem, co o tym myśleć. Czy gotowanie parówek i jajek jednocześnie to jest okej, czy to nie jest okej? Czy jajka będą śmierdzić parówką? Mi się wydaje, że nie. Gotujecie tak parówki z jajkami? <laughs> A do parówek najlepsze są tościki, potem te z masełkiem, także no nie mamy tostera, ale patelnia wystarcza. Też wychodzą sztosik tosty. Albo do tego, by, by wiecie co pasowało, obtoczyć w jajku i zrobić takie tosty francuskie, mmm, na słodko, z takim dżemikiem i tym miodem, co dostaliśmy od tego faceta.
Idealne śniadanko po treningu.
Śniadanko zjedzone, sprzątamy, pakujemy się i znowu w drogę. Także do zobaczenia za jakieś czterysta kilometrów. Jedziemy, jedziemy cały czas Alaska Highway i widzimy wielkie połacia tych fioletowych kwiatków pośród spalonych drzew. Także no musieliśmy stanąć, żeby tutaj polecieć dronem, żebyście mogli zobaczyć to.
Fioletowe kwiaty, które widzimy, nazywają się fireweed. Jak feniks z popiołu, pierwsze kwitną po pożarach, zapuszczając korzenie w spopielonej ziemi. Jest to piękny przykład, jak przyroda sama odradza się do życia, mając swój własny cykl.
W tak pięknym miejscu fibula musiała się wytarzać znowu w rybie.
Droga przedziera się przez leśne pustkowia i aż pięć... Droga przedziera się i aż pięć... <laughs> Dobra, ostatni raz. Pustkowia i aż pięć pasm górskich.
Teraz to powiedz do nagrania.
I aż pięć... <laughs> Pustkowia i aż...
Ola!
No. Droga. I aż pięć pasm...
No proszę cię!
Weź ty to powiedz może!